Za kulisami wielkich pieniędzy, szlachetnych idei i pięknych haseł skrywa się mroczna tajemnica. Fundusz, który miał wspierać ofiary i pomagać skruszonym przestępcom, przez lata służył zupełnie innym celom. Fundusz Sprawiedliwości, znany dziś głównie z medialnych kontrowersji, ma za sobą znacznie dłuższą i bardziej złożoną historię, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Jego początki sięgają końca lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku został utworzony pod nazwą Funduszu Pomocy Postpenitencjarnej. Ideą, jaka przyświecała jego powstaniu, była chęć stworzenia narzędzia wspierającego ludzi opuszczających mury więzień. Ówczesne władze doskonale zdawały sobie sprawę, że reintegracja byłych skazanych ze społeczeństwem to proces trudny, często okupiony nieufnością ze strony otoczenia, brakiem możliwości zatrudnienia oraz problemami natury psychicznej i materialnej. Fundusz miał im ułatwiać stawianie pierwszych kroków na wolności. Kroki te często wymagały pomocy w znalezieniu pracy, mieszkania, a czasem nawet zapewnienia podstawowych środków do życia. Środki finansowe na ten cel nie pochodziły jednak z budżetu państwa, lecz z potrąceń z wynagrodzeń osadzonych, którzy wykonywali pracę podczas odbywania kary pozbawienia wolności. Było to rozwiązanie nie tylko symboliczne, ale i praktyczne, wprowadzało element odpowiedzialności i samopomocy, pokazując, że pomoc dla innych osadzonych może pochodzić z wysiłku ich poprzedników. Od chwili powstania fundusz pozostawał pod jurysdykcją Ministerstwa Sprawiedliwości, które nadzorowało jego funkcjonowanie i decydowało o kierunkach jego rozwoju. W ciągu kilkunastu lat działalności jego zadania stopniowo się rozszerzały. Początkowo ukierunkowany na pomoc byłym więźniom, z czasem objął również osoby poszkodowane w wyniku przestępstw, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Ta zmiana kierunku miała odzwierciedlać rosnące potrzeby społeczne i zmieniające się postrzeganie roli państwa w ochronie ofiar. Symbolicznym momentem transformacji funduszu była zmiana jego nazwy w dwa tysiące dwunastym roku. Od tej chwili funkcjonował już jako Fundusz Sprawiedliwości. Nazwa ta lepiej oddawała jego nowe, szersze spektrum działania, obejmujące nie tylko osoby skazane, ale i te, które padły ofiarą przestępczości. W kolejnych latach znaczenie funduszu zaczęło szybko rosnąć, zwłaszcza po roku dwa tysiące siedemnastym, gdy Ministerstwo Sprawiedliwości znalazło się pod kierownictwem Zbigniewa Ziobry. Wówczas dokonano kolejnych istotnych modyfikacji, wprowadzono nowe cele, jak na przykład przeciwdziałanie przyczynom przestępczości czy prowadzenie działań edukacyjnych i informacyjnych, które miały służyć poprawie świadomości prawnej społeczeństwa. Zmienił się też katalog podmiotów uprawnionych do ubiegania się o dofinansowanie. Dotychczas były to głównie organizacje pozarządowe, takie jak stowarzyszenia czy fundacje, lecz po zmianach do grona beneficjentów dołączyły również jednostki samorządu terytorialnego, placówki medyczne czy uczelnie wyższe. To właśnie w tym okresie zauważalny stał się gwałtowny wzrost wydatków z funduszu.
Jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku budżet funduszu opiewał na kwotę dziewięćdziesięciu milionów złotych. Trzy lata później suma ta była już pięciokrotnie wyższa. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wydano ponad czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Wydatki te zaczęły zwracać uwagę opinii publicznej, szczególnie gdy media zaczęły donosić o kontrowersyjnych przeznaczeniach środków. Jednym z przykładów była sprawa przekazania dwudziestu pięciu milionów złotych do Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Środki te miały zostać wykorzystane na zakup systemu szpiegowskiego znanego pod nazwą Pegasus, który według wielu ekspertów był narzędziem umożliwiającym inwigilację obywateli, a niekoniecznie walkę z przestępczością. Prawdziwe poruszenie wywołały jednak dopiero zeznania Tomasza Mraza, byłego dyrektora Funduszu Sprawiedliwości, który pełnił swoją funkcję w okresie rządów Zjednoczonej Prawicy. W swoich relacjach przekazał szereg szczegółów dotyczących nieformalnych praktyk, jakie miały miejsce przy dysponowaniu środkami publicznymi. Mraz opisał między innymi przypadki przyznawania dotacji świeżo zarejestrowanym podmiotom, które często nie miały żadnego dorobku ani realnego doświadczenia w realizacji projektów pomocowych. Część z nich działała wyłącznie na papierze i była zarejestrowana na terenie okręgów wyborczych, z których wywodzili się posłowie suwerennej Polski, partii będącej politycznym zapleczem Zbigniewa Ziobry. Te powiązania terytorialne i polityczne wzbudziły poważne wątpliwości co do transparentności i rzetelności procesu przyznawania środków. Kluczową rolę w całym procederze odegrał tak zwany paragraf jedenasty zawarty w rozporządzeniu ministra sprawiedliwości regulującym funkcjonowanie funduszu. Paragraf ten pozwalał, w uzasadnionych przypadkach, na zawarcie umowy z wybranym podmiotem bez konieczności ogłaszania naboru wniosków ani przeprowadzania konkursu. Otwierało to drzwi do arbitralnych decyzji i uznaniowego rozdysponowywania pieniędzy, z pominięciem zasad przejrzystości. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zapis ten został formalnie rozbudowany. Dodano wymóg wykazania zgodności danego wniosku z celami funduszu oraz spełnienia kryteriów formalnych. Jednak nawet ta zmiana nie ograniczyła skali zjawiska, które według obecnych władz Ministerstwa Sprawiedliwości przybrało ogromne rozmiary. Z oficjalnych danych resortu wynika, że tylko w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego przyznano aż dwa tysiące czterdzieści trzy dotacje poza obowiązującymi naborami. Łączna kwota tych dotacji wyniosła ponad dwieście dwadzieścia cztery miliony złotych. Najwięcej pieniędzy rozdysponowano w roku wyborów prezydenckich oraz parlamentarnych, odpowiednio sześćdziesiąt sześć milionów i sześćdziesiąt jeden milionów złotych. Analiza terytorialna pokazała jeszcze ciekawsze zależności. Największe dotacje trafiły do podmiotów działających na terenie dziesięciu okręgów wyborczych, w których na listach Prawa i Sprawiedliwości znajdowali się kandydaci suwerennej Polski. Co istotne, w ośmiu z tych dziesięciu okręgów kandydaci ci zdobyli mandaty poselskie.
Wśród beneficjentów znalazły się jednostki ochotniczych straży pożarnych, lokalne szpitale oraz koła gospodyń wiejskich, czyli podmioty cieszące się dużym poparciem społecznym i silnym zakorzenieniem w lokalnych społecznościach, co dodatkowo wzmacniało ich potencjał wyborczy. W związku z tymi ustaleniami sprawą zajęła się Prokuratura Krajowa. Prowadzi ona postępowanie mające na celu ustalenie, czy urzędnicy Ministerstwa Sprawiedliwości pod przewodnictwem Zbigniewa Ziobry nie przekroczyli uprawnień lub nie dopuścili się zaniechań, które skutkowały nieprawidłowym wydatkowaniem środków publicznych. W toku śledztwa zatrzymano już trzy osoby, a do marszałka Sejmu Szymona Hołowni wpłynęły wnioski o uchylenie immunitetów poselskich wobec dwóch byłych wiceministrów sprawiedliwości, Michała Wosia oraz Marcina Romanowskiego. Wnioski te złożył obecny minister sprawiedliwości Adam Bodnar, uzasadniając je koniecznością pociągnięcia obu polityków do odpowiedzialności karnej w związku z ich udziałem w podejmowaniu decyzji, które dziś budzą poważne wątpliwości natury prawnej i etycznej. W ciągu ostatnich miesięcy pojawiły się liczne doniesienia, które po raz kolejny zwróciły uwagę opinii publicznej na działalność Funduszu Sprawiedliwości. Zgodnie z komunikatem opublikowanym przez Ministerstwo Sprawiedliwości, prokurator generalny i zarazem szef tego resortu, Adam Bodnar, skierował formalne wezwania do ośmiu organizacji, w tym między innymi do Fundacji Profeto oraz Stowarzyszenia Fidei Defensor. Celem tych działań było zażądanie zwrotu znacznych sum, które w opinii ministerstwa zostały przez te podmioty pobrane w sposób nieuprawniony z budżetu Funduszu Sprawiedliwości. Kwota, której dotyczy wezwanie, jest niebagatelna, chodzi bowiem łącznie o dziewięćdziesiąt milionów złotych, co stanowi znaczący wydatek nawet w skali ogólnopaństwowej. Ministerstwo podkreśliło, że decyzja o wystąpieniu z żądaniem zwrotu funduszy była wynikiem szeroko zakrojonej kontroli wewnętrznej, która objęła szczegółową analizę dokumentacji projektowej, sprawozdań merytorycznych i finansowych, a także wyciągów bankowych oraz protokołów końcowego rozliczenia przyznanych środków. Kontrola ta miała na celu weryfikację, czy środki publiczne, które w założeniu powinny być wykorzystywane do wspierania ofiar przestępstw, a także osób opuszczających zakłady karne, były rzeczywiście wydatkowane zgodnie z przeznaczeniem i obowiązującymi procedurami. W tle tej kontroli znalazło się podejrzenie, że w wielu przypadkach dochodziło do poważnych uchybień, a być może nawet do nadużyć, które miały miejsce przez kilka ostatnich lat. Osiem instytucji, do których wystosowano wezwania, otrzymało szczegółowe wyliczenia oraz wskazano im dokładne kwoty, jakie mają zwrócić na rachunek Funduszu Sprawiedliwości. Na czele tej listy znalazła się Fundacja Profeto, od której zażądano zwrotu aż sześćdziesięciu sześciu milionów.
osiemdziesięciu siedmiu tysięcy czterystu sześćdziesięciu siedmiu złotych. Fundacja Mocni w Duchu została wezwana do zwrotu dziewięciu milionów złotych, natomiast Stowarzyszenie Fidei Defensor musi oddać trzy miliony osiemset dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Z kolei Fundacja Centrum Pomocy Pokrzywdzonym i Prewencji Przestępczości ma zwrócić trzy miliony czterysta trzydzieści pięć tysięcy pięćset trzydzieści cztery złote. Na liście znalazły się także Fundacja Instytut Praworządności, która musi oddać ponad dwa miliony siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, Fundacja Świętego Benedykta zobowiązana do zwrotu ponad dwóch milionów stu trzydziestu ośmiu tysięcy złotych, Fundacja R T C K, Rób to co kochasz, której wskazano kwotę jednego miliona czterystu sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych oraz Fundacja Instytut Suwerenności i Dziedzictwa w Europie, mająca oddać sześćset trzydzieści osiem tysięcy trzysta dwadzieścia osiem złotych. Wszystkie wymienione podmioty mają dokładnie piętnaście dni od momentu otrzymania oficjalnego wezwania, aby dokonać przelewu na wskazany rachunek Funduszu Sprawiedliwości. Termin ten nie jest przypadkowy. Został ustalony zgodnie z przepisami ustawy o finansach publicznych, która wyznacza ramy postępowania w sytuacjach, gdy środki publiczne zostały wydane niezgodnie z przeznaczeniem lub przyznane bez zachowania obowiązujących reguł. Jeżeli zwrot nie nastąpi dobrowolnie w wyznaczonym czasie, resort zastrzega sobie prawo do podjęcia dalszych kroków prawnych w celu odzyskania należnych kwot, co może oznaczać skierowanie sprawy na drogę sądową. Wiceszefowa resortu sprawiedliwości, Zuzanna Rudzińska-Bluszcz, która sprawuje bezpośredni nadzór nad Funduszem Sprawiedliwości, publicznie zaznaczyła, że rozliczenie tych nieprawidłowości to nie tylko obowiązek prawny, ale również krok konieczny, aby możliwe było rozpoczęcie zupełnie nowego etapu w historii tego funduszu. Jej zdaniem nie chodzi tu o spektakularne reformy czy medialne fajerwerki, ale o coś znacznie cenniejszego, o przejrzystość, uczciwość i skierowanie publicznych pieniędzy dokładnie tam, gdzie są one najbardziej potrzebne. Wiceszefowa podkreśliła, że Polska wciąż boryka się z ogromnymi wyzwaniami w zakresie pomocy dla osób, które padły ofiarą przestępstw i których życie zostało na zawsze naznaczone przez traumatyczne wydarzenia. Właśnie do nich, według niej, powinny trafiać środki z Funduszu Sprawiedliwości, ponieważ to z myślą o nich fundusz ten został stworzony ponad dwie dekady temu. Jej słowa odnosiły się także do przeszłości, która w opinii wielu obserwatorów i ekspertów została poważnie obciążona politycznym uwikłaniem funduszu. Według Rudzińskiej-Bluszcz, pieniądze te nie mogą więcej być narzędziem wspierania lokalnych komitetów wyborczych ani sprzyjających władzom organizacji, wybieranych według niejasnych, nietransparentnych kryteriów, których celem nie było dobro ofiar, lecz interes polityczny.
Ministerstwo Sprawiedliwości przypomniało również, że w listopadzie ubiegłego roku Adam Bodnar podpisał nowe rozporządzenie, które w znaczącym stopniu zmienia zasady funkcjonowania Funduszu Sprawiedliwości. Najistotniejszą zmianą było usunięcie kontrowersyjnego przepisu określanego potocznie jako jedenastka. Przepis ten przez lata umożliwiał kierownictwu resortu arbitralne przyznawanie dotacji poza regularnymi procedurami konkursowymi, co otwierało pole do nadużyć i uznaniowości. Nowe regulacje wprowadzone przez obecne władze mają uniemożliwić podobne praktyki w przyszłości, zapewniając pełną transparentność w dysponowaniu środkami publicznymi. Sam Fundusz Sprawiedliwości, oficjalnie określany jako Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjarnej, to fundusz celowy, co oznacza, że jego środki muszą być wydatkowane wyłącznie na ściśle określone cele. Powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z zamiarem wspierania dwóch głównych grup społecznych: osób, które doświadczyły przestępstwa oraz tych, którzy po odbyciu kary więzienia próbują na nowo ułożyć sobie życie poza murami zakładu karnego. Od dwa tysiące siedemnastego roku zakres działania funduszu został rozszerzony o przeciwdziałanie przestępczości, co w zamyśle miało nadać mu charakter bardziej kompleksowego narzędzia polityki społecznej. Jednak właśnie ten okres, który przypadł na czas rządów Zjednoczonej Prawicy, jest obecnie przedmiotem intensywnego śledztwa prowadzonego przez Prokuraturę Krajową oraz działań naprawczych nowego kierownictwa resortu sprawiedliwości. Wszystko to pokazuje, jak ważne jest, aby fundusze publiczne były zarządzane w sposób odpowiedzialny, uczciwy i zgodny z literą prawa, ponieważ każda złotówka wydana niezgodnie z przeznaczeniem oznacza realne straty dla ludzi, którzy tej pomocy naprawdę potrzebują.